Gdy spojrzał w moje oczy. Dreszczem mi ciało przeszyło, gdy w moją stronę kroczył. Nagle chwycił mnie w swoje ramiona, w rytm walca poszliśmy w tany. Czułam się jak szalona, wirowały aż ze mną ściany. Krótka to była chwila, ale piękna. Trwało to krótką chwilę, a chwila to piękna była. Przeżyłam przecudną idyllę. Szkoda, że się skończyła, bo ucichł już walca czar. Na parkiecie słychać ciszę. Chociaż to tylko był sen, ja tego walca wciąż słyszę. A teraz zaśpiewam też swoją piosenkę. Lato już się skończyło, piękna przygoda już za nami. Cieszymy się, że było miło, będziemy żyli wspomnieniami. Lato już się skończyło, lecz w naszych myślach nie do końca. Wystarczy tylko zamknąć oczy, by znów podziwiać zachód słońca. Na plaży nie ma już nikogo, tylko białe mewy krzyczą. Muszelki wszystkie wyzbierane.